Kupę czasu, także zapraszam, bo tak będzie naprawdę tutaj co oglądać, ze względu na to właśnie, że nas tutaj długo nie było. Zacznijmy może po kolei, będzie trochę kapci, trochę takich rzeczy jesiennych, jakieś tam, zobaczcie, poduszki dla dzieci, które są fajne, kosztują niecałe pięćdziesiąt złotych i tutaj macie różne kolory. Fajnie, fajnie wyglądają, ta jest fajna, właśnie taka bardzo kolorowa. Ciekawe, w ogóle jakie mięciutkie, słuchajcie. Tak jak wspomniałam, niecałe pięć dyszek. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to też będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie subskrypcję oraz łapkę w górę. Jeśli planujecie coś jeszcze teraz jesienią robić w ogrodzie, to z pewnością przydadzą Wam się takie rękawiczki za niecałe cztery złote. Tutaj mamy kapcie z, ze słoneczkiem, jakimś tam kwiatuszkiem, kapibarą i różnymi takimi fajnymi obrazkami. Zobaczcie, jak one się fajnie, fajnie prezentują, takie barankowe.